Zupa paprykowa. Trzy czerwone. Zupa paprykowa.
Dzisiaj Kamil walczył w kuchni. Potrzebna nam jest cebula. Wrzucamy cebulę do roztopionego masełka. Przykrywamy, cebula ma się dusić dziesięć minut. Dodajemy następnie czosnek, pokrojoną paprykę i pomidory. Wszystko dorzucamy do cebuli. Pamiętaj, dzisiaj szykujemy krem z papryki. Dodajemy przyprawy chili, pieprz, paprykę i zalewamy wszystko wywarem warzywnym. Gotujemy, miksujemy i smakujemy.